Kubek spadł w zwolnionym tempie, jakby czas zatrzymał się tuż przed uderzeniem. Strumień gorącego mleka rozlał się po niebieskim fartuchu Pauliny, plamiąc jasny materiał, który prasowała z taką starannością każdego ranka. Mały Mateusz, zaledwie 2 lata, szare oczy, potargane blond włosy, patrzył na nią ze swojego wysokiego krzesełka z mieszaniną strachu i ciekawości. Nie zrobił tego celowo. Chciał tylko sięgnąć po łyżeczkę od płatków, ale skutek był wypadkiem, który bardziej zabolał w jej duszy niż na skórze. Paulina powstrzymała jęk. Gorący płyn palił jej przedramię, lecz jeszcze bardziej bolał wstyd. W głębi przestronnej jadalni z marmuru stał mężczyzna, który obserwował scenę, nie będąc zauważonym. Julian Dworak, przedsiębiorca, wdowiec od roku, wrócił wcześniej niż planował. Przez szybę korytarza zobaczył, jak kobieta pochyla się nad dzieckiem, bez złości, bez krzyku, tylko z drżącym oddechem i cichym szeptem. Spokojnie, kochanie, nic się nie stało, to był wypadek, powiedziała, ocierając ukradkiem łzy. Julian zacisnął pięści. Nie rozumiał, dlaczego go to tak zabolało. Może dlatego, że w tamtej chwili zobaczył coś, czego nie chciał widzieć od miesięcy. Jego syn znów się śmiał. Śmiał się przy tej prostej kobiecie, niewidzialnej dla wszystkich w tym domu pełnym luksusu. Paulina nie wiedziała, że on tam był. Nadal czyściła podłogę szybkimi ruchami, z rumieńcami w oczach i głową spuszczoną nisko. Mateusz, zaniepokojony, wyciągnął do niej rączki i wymamrotał słowo, które przebiło powietrze jak szkło. Mama. Paulina zamarła. Julian też. Objęła chłopca instynktownie, tylko po to, by go uspokoić. Serce biło jej jak szalone. Wiedziała, że to nie jej dziecko. Ale odkąd matka Mateusza zginęła w wypadku samochodowym, to ona była tą, która go karmiła, kąpała, usypiała piosenkami swojej babci. A teraz to dziecko nazwało ją mamą. Na oczach mężczyzny, który zatrudnił ją tylko z potrzeby, a traktował jak cień. Julian wszedł do jadalni, nie kryjąc dźwięku swoich kroków. Co tu się stało? Zapytał chłodno. Paulina natychmiast wstała, drżąc. Przepraszam, panie Dworak. To był wypadek. Mateusz rozlał mleko, ale już sprzątam. Nie zatrudniłem cię, byś grała ofiarę, Paulina. Zatrudniłem cię, żebyś była ostrożna. Mój syn nie może być otoczony niezdarnością. Słowa były ostrzejsze niż marmur, który ich otaczał. Mateusz, przestraszony tonem ojca, zaczął płakać. Paulina chciała coś powiedzieć, ale Julian już się odwracał.
Kiedy skończysz, spakuj rzeczy. Nie jesteś tu już potrzebna. Krzesło przewróciło się z hukiem. Paulina patrzyła, jak odchodzi, bez siły, by błagać. Przytuliła chłopca z sercem pękającym z bólu. Nie płakała przy nim. Czekała, aż zaśnie i wtedy pozwoliła łzom spłynąć. Następnego ranka w domu panowała cisza i chłód. Paulina spakowała swoje rzeczy do torby z płótna. Weszła do pokoju chłopca, gdzie w powietrzu nadal unosił się zapach mleka i dziecięcych perfum. Pochyliła się i pocałowała Mateusza w czoło. Dbaj o siebie, skarbie. Niech Bóg cię chroni, szepnęła. Nie wiedziała, że Julian znów ją obserwował z korytarza. Nie spał całą noc. Myślał o słowie mama, o oczach dziecka, o winie, którą czuł, gdy ją wyrzucał. Ale duma była silniejsza niż sumienie. Kilka godzin później w domu nie dało się wytrzymać ciszy. Mateusz nie chciał jeść, nie chciał się bawić. Płakał bez przerwy, wołając tylko jedno imię – Paulina. Żadna z nowo zatrudnionych niań nie potrafiła go uspokoić. Zrozpaczony Julian cisnął ramką ze zdjęciem w ścianę. Szkło rozprysło się na kawałki. Na zdjęciu twarz jego zmarłej żony pękła na pół. I wtedy zrozumiał coś, co bolało bardziej niż utrata. Jego syn znalazł w tej kobiecie coś, czego on sam nie potrafił mu dać. 3 dni później nad miastem padał drobny deszcz. Paulina szła ulicą z połamanym parasolem, szukając pracy. Nikt jej nie chciał zatrudnić. Za stara, za cicha, mówili. Ale w głowie wciąż widziała twarz Mateusza. Kiedy wróciła do małego pokoju w pensjonacie, pod drzwiami znalazła kopertę. W środku była notatka. Pani Paulino, pan Dworak prosi o pilne spotkanie. Chodzi o chłopca. Zawahała się. Chciała nie iść, ale troska o Mateusza była silniejsza. Wsiadła do autobusu z sercem w gardle. Dom był oświetlony, ale panował w nim inny nastrój. Smutek, żal, skrucha. Julian przyjął ją w drzwiach. Dziękuję, że przyszłaś. Nie wiem, jak to powiedzieć. Mateusz nie je, nie śpi. Woła cię dniem i nocą. Paulina spojrzała na niego w milczeniu. Nie chcę sprawiać problemów, panie Dworak. Ty ich nie sprawiasz, odparł cicho. Ty je rozwiązujesz. Tylko ty możesz mu pomóc. Po raz pierwszy Julian nie mówił jak pracodawca. Mówił jak ojciec. Paulina weszła do pokoju. Mateusz, gdy ją zobaczył, wybiegł w jej stronę i rzucił się jej na szyję. Płacz zmienił się w śmiech. Julian stał w drzwiach z uczuciem, którego dawno nie znał, wzruszenia. Bardzo za tobą tęsknił, powiedziała cicho Paulina.
Ja też, odparł Julian. Z czasem Paulina wróciła do pracy, ale wszystko się zmieniło. Julian patrzył na nią inaczej, z wdzięcznością, z podziwem. Widząc, jak karmi dziecko, jak śpiewa mu do snu, jak cierpliwie sprząta, czuł, że to właśnie ona przywróciła mu dom. Pewnego popołudnia, gdy Paulina zbierała zabawki w ogrodzie, Julian siedział samotnie, wpatrzony w zwiędłe kwiaty. Podeszła nieśmiało. Kwiaty można odratować, panie Julianie. Trzeba tylko dać im czas i opiekę. Uśmiechnął się smutno. Nie wiem, czy mówisz o kwiatach, czy o mnie. Ja tylko potrafię dbać o to, co mi powierzono, odpowiedziała, odchodząc do środka. Tej nocy Julian poszedł zobaczyć Mateusza. Zastał chłopca śpiącego w ramionach Pauliny. Oboje spali spokojnie. Stał chwilę w milczeniu, potem przykrył ich kocem. Ale spokój nie trwał długo. Na rodzinnej kolacji jego siostra Klara zauważyła, że Paulina wciąż pracuje w domu. Ta kobieta znowu tutaj? To skandal, zawołała. Julianie, pozwalasz się wykorzystywać. Ona używa dziecka, żeby cię zmanipulować. Julian wstał wściekły. Dość, Klara, nie masz pojęcia, o czym mówisz. Wiem doskonale, odparła z pogardą. Wszyscy widzą, jak na nią patrzysz. Służąca, chcesz, żeby twój syn wychowywał się wśród służby? W sali zapadła cisza. Paulina, stojąca w drzwiach z deserem, słyszała wszystko. Przepraszam, panie Julianie, nie chcę sprawiać więcej problemów. Odchodzę. Nie pozwolił jej mówić dalej. Odeszła z godnością, tak jak przyszła. Minęły tygodnie, dom znów był pusty. Mateusz zachorował. Lekarze mówili, że to psychiczne wyczerpanie. Julian szukał Pauliny wszędzie, bez skutku. Aż pewnego dnia, rozdając darowizny w sierocińcu, usłyszał znajomy głos nucący kołysankę. Wszedł do sali zabaw. Tam była Paulina, otoczona dziećmi, z uśmiechem pełnym zmęczenia, ale i spokoju. Paulina, wyszeptał. Panie Dworak, odparła zaskoczona. Proszę, nie mów tak, Julian, tylko Julian. Co pan tu robi? Szukam ciebie. Szukam kogoś, kto nauczył mnie, co znaczy kochać bez oczekiwań. Paulina spuściła wzrok. Ja tylko potrafię się troszczyć. Nie umiem kochać tak, jak pan myśli. Więc naucz mnie się troszczyć, nie powiedział, zbliżając się o krok. O mojego syna i o ciebie. Podał jej kopertę, formalną propozycję współopiekuna dziecka, w której uznawał, że była dla Mateusza prawdziwą matką. Mateusz cię potrzebuje. Ja też. Łzy spłynęły jej po policzkach. Paulina przyjęła propozycję. Nie jako służąca, nie jako wybawicielka, ale jako kobieta, która zrozumiała, że prawdziwa miłość nie zna granic ani klas. Kilka miesięcy później dom Dworaków znów wypełnił się śmiechem.
W ogrodzie Mateusz biegał między kwiatami, a Paulina udawała, że nie może go dogonić. Julian patrzył na nich z tarasu, czując wreszcie spokój. Czasem życie nie oddaje tego, co utraciliśmy, ale daje drugą szansę, ukrytą w prostych ludziach o wielkich sercach. Tego wieczoru, gdy słońce zachodziło za oknami, Mateusz zawołał: Tato, mamo, chodźcie zobaczyć. Julian zszedł, wziął Paulinę za rękę i nie zważając na nic, pocałował ją przed światem, który wcześniej ich potępił. I po raz pierwszy od dawna marmurowy dom Dworaków stał się prawdziwym domem. Nie z kamienia ani złota, lecz z miłości.